Rozmowa po dziewiątej.
Dziś w Zielonej Górze odsłonięcie tablicy w zespole szkół elektronicznych i samochodowych. To jest teraz Centrum Kształcenia Ustawicznego. I w związku z tym zaprosiliśmy dzisiaj naszego gościa. Jest nim Marek Budniak, doradca wojewody do spraw kombatantów i osób represjonowanych. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
A ta tablica będzie poświęcona organizacji młodzieżowej, która walczyła z komunizmem. W tej szkole właśnie.
Dokładnie, panie redaktorze. Proszę Państwa, mam wielką przyjemność, powiedzmy powiedzieć, że kończy się to po paru tam powiedzmy latach jakichś działań, bo w 2013 roku dotarłem do dokumentów Wojskowego Sądu Rejonowego, wtedy jeszcze w Poznaniu, na temat właśnie działalności rozprawy, działalności organizacji młodzieżowej, która wtedy to właściwie były dwie szkoły. Jedna to była tak zwana szkoła przemysłowa, druga Przyzastalowska na ulicy Bema. Obie były średnie między innymi też, bo zawodowe to średnie, ale nasi bohaterowie w większości chodzili do tych szkół średnich. No i na przełomie lat 48, dokładnie 49-50 założyli formalną organizację w związku.
Czyli 4 lata po wojnie.
Tak jest, no tak, ale tutaj oni przeszli bardzo taką, no taką wychowawczą rolę, bo wojna, ale przede wszystkim to byli harcerze i już w pierwszych miesiącach po zakończeniu wojny, no to harcerstwo się bardzo, że tak powiem, jakby no podzieliło albo szukało jakiegoś pewnego nowego oblicza dla siebie, bo no komuniści jakby nie chociaż te pierwsze lata były, wiadomo, jeszcze takie dość opozycja legalna istniała i tak dalej, no ale harcerstwo szukało swojej koncepcji, ponieważ wielu harcerzy też pozostało w konspiracji i oni są przykładem takim, że pozostali w konspiracji i przyjęli nazwę Konspiracyjny Związek Młodzieży Wielkopolskiej.
Po II wojnie światowej. Mhm. A i komuniści? Mhm.
W przypadku Zielonej Góry to było Lwie Gniazdo, bo początki tej organizacji sięgają Poznania 1945 roku.
Czyli komuniści chcieli nad tymi organizacjami młodzieżowymi także mieć pieczę i nie wszyscy się na to godzili. W związku z tym tu mamy konspirację.
No tak, bo przede wszystkim no, pewien model, nie? Formacja, tak powiem, taka czysto ludzka, ideologiczna szła zupełnie w innym kierunku i no, młodzi ludzie byli jakby, jak zawsze zresztą są na pierwszej linii, trzeba było po prostu ich formować.
Mhm.
No ci akurat mieli za sobą, powiedzmy, postawy też rodziców bardzo patriotycznych, bo w przypadku pana Jana Plebanka, którego dzisiaj między innymi jest jeden z nielicznych, który dożył tego, ma 92 lata, organizator, dowódca tej organizacji zielonogórskiej, będzie uczestniczył w tej, otrzyma też oznaczenie. Jego rodzice byli piłsudczykami przed wojną, należeli do organizacji Strzelec, także no jakby w linii takiej normalnej, powiedzmy rodzinnej to się powiedzmy kontynuowało. Oczywiście no, spotkały ich po tych działaniach bardzo okrutne. Zresztą śledztwo trwało długimi miesiącami, bo prawie powiedzmy ponad pół roku. Tu w Zielonej Górze tortury no niemiłosierne ich spotkały.
Mhm. To zaraz przejdziemy do tego, czego ci młodzi, a może nie spodziewali się tego, co może ich spotkać, ale czym była ich ta antykomunistyczna konspiracja, ta praca podziemna?
Tu trzeba przede wszystkim jakby zwrócić uwagę, że oni przystępując do organizacji składali przysięgę i składali przysięgę przed Bogiem najpierw, bo bardzo często odbywało się to też na klęcząco i zawsze odbywało się to tak, że ktoś przed kimś, bo ta organizacja była też zakonspirowana, oni działali w tak zwanych piątkach.
Ile lat mieli ci ludzie?
No to tak 17, 18 i młodsi.
Czy młodzi chłopcy, tak?
Tak jest. I w imię, że tak powiem, tych wartości najwyższych i tego wielkiej miłości do ojczyzny, oni chcieli walczyć o... Rozumieli już, co się stało, że tutaj jest wszystkim obecność Armii Radzieckiej, Armii Czerwonej, że rozpoczyna się, że już po prostu, no to są końcówka lat 50., że polskie podziemie to niepodległościowe zostało praktycznie już rozbite, ale oni się przygotowywali do wystąpienia zbrojnego i tutaj trzeba tak bardzo mocno też podkreślić, bo taka jest też prawda. Była to organizacja militarna albo paramilitarna. Jednym z podstawowych zadań ich było to gromadzenie i ćwiczenie się w strzelaniu. Zresztą podobnie jak w Strzelcu było, to po prostu ich rodzice przez to też przychodzili.
Mhm. Czyli to nie była zabawa młodych ludzi w partyzantkę, jak to niektórzy mówią.
Oczywiście, że nie. I tutaj w przypadku Zielonej Góry to było kilka sztuk krótkiej broni. Ona, bo są dokładne badania ekspertów biegłych też zachowały się w tych dokumentach sądowych i ona nie do końca była jakby tam sprawna. Jeden, dwa pistolety, z których oni ćwiczyli, ale większość to była po prostu niesprawna do użycia. Ale na przykład sędziego wojskowego, który przeprowadzał tą rozprawę, to był kapitan Kruszka z Poznania, Wojskowego Sądu Poznańskiego. Zupełnie go to nie interesowało. On ich traktował, myślę, że zgodnie z prawdą, bo oni zaprezentowali postawę, powiedzmy, do tamtego, tak jak ich sformułowano, ten zarzut, że przygotowywali przewrót siłowy, obalenie tej tak zwanej demokracji ludowej, wyroki.
W kilku chłopców, tak?
No kilku, to znaczy oni w przypadku tych szkół zielonogórskich to było kilkunastu.
W kilka sztuk broni.
Przed sądem stanęło 11, 10, przepraszam, 12. 11 otrzymało wyroki, jeden został zawieszony. Jak rozmawiałem z panem Jana, nie będziemy tu wymieniali nazwisk, bo nie do końca te sprawy są jeszcze też znane, ale pan Jan Plebanek stwierdził, że, bo niezrozumiane było do nich do końca, że ten jeden dostał wyrok w zawieszeniu. Jan Plebanek 9 lat więzienia, to był najwyższy wyrok. Potem mamy 8, tak, no już wtedy by miał 18 lat, tak.
17-latek dostaje 9, 18, 9 lat więzienia.
Tak. I to tak spadało, najniższy wyrok to było 2 lata. Oni pochodzili z różnych miejscowości tutaj okolicznych, Międzyrzecz, ale też i Wolsztyn, i Obra, i Nowa Sól, z Zielonej Góry. Także tu spotkali się w tej szkole i też jeszcze w swoich wspomnieniach, jak powiedział pan Jan, nauczyciele wiedzieli, że oni mają jakąś organizację, że między innymi jednym z zadań było tak, że ta broń musiała być codziennie w szkole albo po prostu w tych akcjach, w których oni uczestniczyli. Oczywiście oni się do tego No to nie było tak po prostu, tylko że ona była w ukryciu, bo to między innymi była forma ich szkolenia, jakby przygotowywania się po prostu do takich działań. To była konspiracja. I mówi, wielu nauczycieli wiedzieli, ale mówi, nas nie wydali, nie? Po prostu. Dopiero zaczęła się, bo organizacja od 1945-6 roku działała w Poznaniu, Wielkopolsce, dopiero po aresztowaniach z Nowego Tomyśla, a dokładnie ze Zbąszynia, no tam gdzieś po prostu trafiono na ten ślad zielonogórski, międzyrzecki i po prostu rozpoczęły się aresztowania. Przez kilka tygodni Jan Plebanek wspólnie ze swoim kolegą Jurkiem Giełdą ukrywali się, no ale ostatecznie, mówi, to było jakieś takie bezsensowne, dali się złapać, bo mówi, no ile można, jak <laughs> w takim ukryciu. Ukrywali się w bunkrach międzyrzeckich, nie? To była też taka ich baza, gdzie oni wcześniej przygotowywali się do, bo Jan Plebanek mieszkał w Międzyrzeczu, Jurek Giełda, i tam między innymi kiedy tu pojawił się w Zielonej Górze, to po prostu jakby już mieli pewną formę, znaczy byli przygotowani do tego, żeby taką organizację stworzyć, ale bunkry międzyrzeckie były dla nich po prostu miejscem ich szkoleń, ćwiczeń.
Mhm. Mhm.
Między innymi pada we wspomnieniach pan Jan mówi o kapitanie Brzozie, mówi, to było wszystko konspiracja, nie do końca znaliśmy.
Mhm.
To był kapitan Armii Krajowej, z którym spotykali się w lesie w okolicach Obrzyc i tam po prostu przechodzili nie tylko szkolenie takie wojskowe, ale też oczywiście typowo takie informacyjne szkolenie wojskowe w sensie teorii działań wojskowych.
Mhm.
Także to bardzo ciekawa organizacja.
Czyli szereg tak, ciekawych działań, ale nie mamy no niestety tak dużo czasu, żeby o tym wszystkim opowiedzieć. To ja przejdę do tych konsekwencji, no i do tego, w jaki sposób traktowano takich młodych chłopaków w tamtych czasach, w czasach komunizmu.
Więc tak, wyrok bezwzględnego więzienia zapada, 9 lat. Pan Jan, mimo że no później różną amnestię ogłaszano, on odsiedział 5 lat, czyli praktycznie większą część, połowę swojego wyroku.
Mhm. No, zanim wyroki, zanim więzienia, to jeszcze przesłuchania.
Tak, ale to jest nie koniec jego prześladowań, które go spotykają. Przesłuchania, tak, panie redaktorze, słuszna uwaga.
Zanim to trzeba zapytać.
Proszę Państwa, tutaj to jest miejsce, ono jest oznaczone tutaj jako, znaczy w tym sensie, że mamy tablicę pamiątkową na tym budynku, gdzie był Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego w Zielonej Górze. To jest vis-a-vis dzisiaj centrum tego planetarium Wenus. Także tam jak tych chłopaków zwożono, no to po prostu ich było tylu, że jak opowiadali niektórzy, to ich do szaf zamykali, żeby jeden drugiego nie widział, bo nie mieli gdzie ich tam po prostu pomieścić, nie?
Mhm. Mhm.
No oczywiście brutalne przesłuchania. Dla pana Jana one były na tyle... To jest chłopak, który tu w Zielonej Górze nie tylko chodził do tej szkoły przy Zastalowskiej, ale też do szkoły muzycznej, między innymi dlatego Zieloną Górę wybrał, bo chciał się kształcić muzycznie. Grał na akordeonie, na instrumentach klawiszowych.
Jak on to powiedział, ubek, który mnie przesłuchiwał, Jabłoński, powiedział mi, tak ci palce połamie, że już nigdy nie zagrasz na akordeonie. I faktycznie mówi, na palcami się znęcał, ale na szczęście nie połamał ich tak, żebym nie zagrał, bo po prostu gram praktycznie może dzisiaj nawet będziemy mogli jeszcze usłyszeć na uroczystości, bo pan Jan do dzisiejszego dnia mają 92 lata.
Mm.
Piękne piosenki.
Czyli wiedzieli, czyli ubecy wiedzieli, w jaki najczulszy punkt uderzyć, żeby przesłuchanie miało efekt.
Tak. Tak, bo tutaj trzeba jeszcze zaznaczyć, <clears throat> że jego postawą ja nikogo nie zdradziłem, o nikim nic nie powiedziałem, ale wściekłość ich była taka, że po prostu mam przestrzeloną nogę, między innymi, bo przesłuchanie odbywało się, że na stole leżał pistolet i ten Jabłoński mówi, najnormalniej w świecie do mnie strzelił, nie?
Jak mafia.
Tak, mówi, noga była przestrzelona, nie?
Mafia.
Oczywiście takie typowe już jak na tamte, powiedzmy to,
To pan to mówi z takim spokojem, to takie typowe, ale my to dla tego środowiska.
typowe chcę powiedzieć między innymi, bo to wszyscy praktycznie, którzy opowiadają, jakie tortury przechodzili, słynne było tak zwane siadanie na odwróconym stołku na
Na jednej nocy.
jednej nodze, nie po prostu. No i to było, tak się wyspecjalizowali ubecy między innymi do tego.
Mm.
No bicie to na okrągło, powiedzmy w stanie z podniesionymi rękami, godzinami, po prostu, a jak nie to uderzenia i tak dalej.
Mm. Jak tego słucham, to mi się ciągle przypomina ta debata o przywróceniu emerytur tym osobom,
No właśnie, no właśnie.
którzy takie tortury stosowali.
Może jeszcze tylko dorzucę jedną rzecz, żebyśmy wiedzieli, za co oni tak.
Chociaż oni już pewnie nie żyją w dużej mierze.
Ci chłopacy, nie tylko te działania, ale też sabotaż, mała dywersja, to znaczy tak, planowali wysadzenie, to się tak, te wszystkie organizacje, one przygotowały się do wysadzania tych różnych pomników wdzięczności Armii Radzieckiej na terenie, gdzie one stawały, między innymi w Zielonej Górze też takie
Mm. Mm. Dzisiaj już byłby problem z głowy, prawda?
flagi czerwone były przez nich niszczone, portrety, między innymi 70.
Mm.
rocznica, to bardzo rozwścieczyło ubeków, komunistów, 70. rocznica urodzin Stalina i wtedy niszczenie oczywiście potajemne nocą tych wszystkich obrazów, które gdzieś tutaj były powystawiane w Zielonej Górze.
Mm. Mm. Na koniec zapytam pana w takim razie o sens ich działań. Czy dzisiaj te osoby, o których ślady zacierano, próbowano o nich zapomnieć, czy dzisiaj to są odsłonięcie takiej tablicy właśnie w szkole, w młodym pokoleniu, może obudzić, przypomnieć, w jaki sposób Polacy walczyli z takim najeźdźcą, który też nie działał wprost, tak? To wszystko było też w ukryciu.
Znaczy ja po tych spotkaniach, które odbywały się w tych ostatnich tygodniach ze szkołą, jak szkoła w to wchodzi głęboko, jak jest bardzo, bardzo mocno zainteresowana z uczniami, chcą przygotować, jest w trakcie już zbieraniem pamiątki, żeby była jakaś izba pamięci o tej organizacji, o panu Janie Plewbanku. Jestem bardzo zbudowany. Będą też harcerze, uczniowie tej szkoły będą wartę honorową pełnili. Tutaj warto też przypomnieć, że w 19 roku, 2019 odsłoniliśmy tablicę dyrektora tych uczniów. Dyrektor po roku czasu został aresztowany i skazany na 4 lata więzienia, między innymi za to, że taka organizacja pod jego skrzydłami się rozwinęła. To był historyk Edward Kula. No trochę jakby to poprzestawialiśmy bieg, ale tutaj zaczęliśmy od, powiedzmy, <laughs> od nauczycieli czy od dyrektora, nie po prostu to jest tak, ale jesteśmy w końcu, tak jest przy tej organizacji, przy tych kilkunastu uczniach, którzy tutaj tak bohatersko i no, taką ciekawą organizację założyli i walczyli o niepodległość Polski.
Teraz jest czas na to, żeby uhonorować uczniów. To też ciekawe, że w Zielonej Górze, która była tak mocno przesiąknięta, jednak udało się i trzeba chyba o tych nielicznych przykładach przypominać ciągle.
Ja powiem tak, nie ustaję od 13-12 roku, powiedzmy, publikując w niedzieli w Aspektach, bo tutaj najbardziej systematycznie to się odbywa okresami różnymi, też i w Gazecie Lubuskiej, praktycznie od 16-17 roku co jakiś czas pojawiają się artykuły większe na temat po prostu tych ludzi. W sumie opisałem historię, myślę, że około 100 osób, które zostały skazane w wojskowych sądach rejonowych. Wszystkie są one bardzo przejmujące, bardzo. I te tablice, które, bo to jest kolejna tablica, którą w Zielonej Górze odsłaniamy, to była Edward Kula, ale też pamięci tych, którzy zostali skazani na śmierć przez wojskowy sąd i na więzieniu też, przy więzieniu zielonogórskim również taka tablica jest. Ciągle wydaje mi się, że jakby za mało też robimy, bo jak przyglądam się takiej po prostu, jak to się mówi, wiadomościom, może ja nigdy takiej sądy nie przeprowadzałem, no ale dzięki, bo Prawo i Sprawiedliwość jest tą formacją, która w ostatnich 8 latach znaczy rządzenia Polską rozwinęła tą historię polityczną bardzo mocno i myślę, że to jest potrzebne i my ciągle, ja mówię o 100 osobach, które historię opisałem, które staram się też popularyzować, a tam jest jeszcze 500 takich osób, nie? Po prostu. Oczywiście wyroki są różne, ale tutaj po prostu no i ciągle dużo pracy jest. Jesteśmy ciągle jakby zapóźnieni z tą historią. W tych 8 latach po prostu zrobiliśmy bardzo dużo. Mam nadzieję, że nie będą nam przeszkadzali, jeżeli tak jak Polacy w większości chcą, żeby wrócić do innych pewnych rozwiązań, innego myślenia o Polsce, że będziemy mogli spokojnie, że IPN przede wszystkim nie zostanie rozwiązany, bo takie zapowiedzi też się gdzieś tam pojawiały, między innymi też w szeregach Platformy Obywatelskiej i to by była, ja sobie nie wyobrażam takiej rzeczywistości bez IPN-u w tej chwili.
A dzisiaj właśnie ta tablica też będzie odsłaniana przy obecności także prezesa IPN z oddziału poznańskiego.
Jeszcze mamy bardzo dużo do zrobienia.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę. No nie mamy już więcej czasu.
Już tablica została ufundowana przez Instytut Pamięci Narodowej.
Dokładnie tak. Wrócimy do tych rozmów zapewne jeszcze, bo dzisiaj o 12:00 odsłonięcie tablicy przy Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego Elektronik w Zielonej Górze. A naszym gościem był doktor, historyk Marek Budniak, doradca wojewody do spraw kombatantów i osób represjonowanych. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Rozmowa po dziewiątej.